Cześć, cześć, tu Ania z kanału Lavender Ann Cross Stitch. Dziś przychodzę do Was z podsumowaniem maja. Jest późno, mamy już właściwie końcówkę czerwca, nie wiem, który dzisiaj jest 20 chyba 6. Natomiast no, trochę mi się życie pokomplikowało pod koniec maja i wszystkie moje plany, że tak powiem, poszły w łeb. Także nagrywam teraz. Generalnie mogę spokojnie nagrywać, ponieważ ja na tych pracach, na które będę teraz pokazywać, nic nie haftowałam do tej pory. I w czerwcu gdzieś tam, jeżeli udaje mi się troszeczkę siąść, to jest to raczej krosno i mój hedzik. Także jeżeli chodzi o podsumowanie czerwca, no to nie wiem, czy jeszcze coś się uda zrobić, no ale na pewno pokażę Wam, na jakim etapie jestem z headem. Dużo tam nie przybywa, bo naprawdę to jest, słuchajcie, 200, 300, no 400 półkrzyżyków, jak usiądę raz na kilka dni, to jest dobrze. No ale cóż, życie. W każdym bądź razie no pokażę Wam to, co udało mi się zrobić w maju i pokażę Wam jeszcze jakieś drobniutkie moje zakupy, bo taki większy, jakiś taki holo zakupowy pewnie będzie gdzieś tam w wakacje. Byłam również na targach włóczki w Gdańsku. Testowałam mikrofon, testowałam statyw i no, udało mi się troszeczkę nagrać, natomiast no, montowanie tego by zajęło bardzo dużo czasu, a ja na to aktualnie kompletnie nie mogę sobie pozwolić, więc po prostu odpuszczam. Pokażę Wam po prostu, co na tych targach włóczki udało mi się kupić, bo jakieś tam drobne zakupy poczyniłam. Dobra, jeżeli chodzi, słuchajcie, o maj, to udało mi się zrobić właściwie tak przez 3/4 maja, bo potem już w ogóle nie haftowałam. Udało mi się zrobić 12 667 krzyżyków. No i tutaj przybyło troszeczkę na tych pracach, które Wam teraz pokażę, które są przed Wami i jeszcze na dwóch ramach. Natomiast tutaj tak, no mój anioł cichej nocy z Coricamo. Ja w tej chwili właściwie pokazuję Wam to, na czym stanęło gdzieś tam w połowie maja, bo ja od połowy maja nie popełniłam na nim żadnego krzyżyka. Jestem jakieś 4 tygodnie do tyłu i nie wiem w sumie, czy ja sobie to po prostu podzielę na krzyżyki tygodniowo do końca roku już, tę moją zaległość, czy gdzieś tam usiądę i będę próbowała nadganiać. No nie wiem, na razie po prostu siedzę sobie przy krośnie i to na razie mnie odpręża, więc no niestety, ale to sobie musi poczekać. W każdym bądź razie tutaj mi się udało prawie 2000 w maju zrobić, nie? Do połowy gdzieś maja, także no najgorzej nie jest.
W każdym razie muszę go w ogóle poodpinać, tego aniołka mojego tutaj z tej ramy, bo jednak no tutaj jak nie jest nic na nim haftowane, to tu wszystko się będzie odgniatać i nie ma sensu, żeby to po prostu leżało, więc to zdejmę, także sobie to odłożę. Dobra, słuchajcie, następny hafcik to jest hafcik mojej lawendowej pani. To jest ten hafcik z filmu, który był nagrywany już. Tutaj w sumie w maju jeszcze przybyło troszeczkę tutaj tego koloru lawendowego. Byłam w Pasmanterii 2 dni temu i dokupiłam sobie wszystko to, co mi brakuje, bo tutaj jednak są takie numerki DMC, których nie mam, czyli 26, 30, 32 z tej palety. No i tutaj może powolutku zacznę coś tam działać dalej. Nie wiem, na razie nie deklaruję nic, bo nie mam jak na razie haftować, więc no zostawiamy to. W każdym razie jest to na takim etapie. Tutaj udało mi się zrobić ponad 3000 krzyżyków w maju, także w sumie no cieszę się bardzo, że tak to poszło. Dobra. Ok, kolejny był psi sampler i rzeczywiście na nim udało mi się troszeczkę podziałać. Nawet w sumie chyba nawet nie troszeczkę, słuchajcie, bo prawie 1500 na nim się udało zrobić. Ja już nie pamiętam, o, on jest pognieciony, o kurczę. Ja już nie pamiętam, na czym ja tutaj skończyłam ostatnio. Wydaje mi się, że tutaj też, no ja Wam wstawię przebitki, to co ja tutaj będę się zastanawiać tak naprawdę, no ale przybyło troszeczkę. Tutaj na pewno ten piesek, tutaj te znaczki różne jasne przybyły, także no fajnie się haftuje. Ja go, słuchajcie, ściągnę w ogóle z tego tamborka, bo to się potem odgniata i po prostu jak będę sobie dziergać, to wtedy będę sobie to naciągać, bo tak to kompletnie nie ma to sensu, bo naprawdę się to gniecie i te krzyżyki też się gniotą, nie? Więc tutaj, dobra, no w każdym razie, słuchajcie, tak to wygląda. O, fajny jest ten samplerek, bardzo mi się podoba, superancki jest. Dobra, co dalej, co dalej, słuchajcie, to zabieram. Aha, teraz wjadą moje ramy. No i już tutaj Wam mówię co i jak i pokazuję. Jeżeli chodzi o motyla, no to tutaj mi się udało bardzo dużo pocisnąć, zwłaszcza na początku maja. Ja z tego co pamiętam, to na początku w ogóle maja to ja właściwie tylko cały czas nad motylem siedziałam, bo bardzo chciałam zdążyć na konkurs w samplerowni. Natomiast ja nie zrobię go na konkurs, niestety nie zdążę. Dużo mi nie zostało i zdaję sobie z tego sprawę, ale no jakby, no mówię, no nie dam rady, więc Na razie zostawiam go tak, jak jest. Jak przyjdzie wena, to po prostu będę go kończyć. W maju udało mi się na nim zrobić 5300, nie? Krzyżyków, także no tutaj poleciałam dosyć, dosyć mocno z nim. Bardzo mi się podoba, także no trudno, że się nie udało na konkurs, natomiast fajnie będzie zdobił ścianę. Tak jak już któregoś razu mówiłam, mam pomysł, jak go oprawić w taką kwadratową ramkę. Na pewno pójdzie z takimi fajnymi ozdobniczkami. Już gdzieś tam mam na to pomysł. Myślałam też o okrągłej ramce, też szukałam okrągłą gdzieś tam na internecie. Nie ma takiego rozmiaru, ale jeszcze w sumie mam czas, poszukam sobie, więc tutaj się jakby nie śpieszę z tym zupełnie. No ale tak wygląda ten mój jesienny motyl, nie? Dobra, słuchajcie, udało mi się jeszcze troszeczkę posiedzieć przy żabkach moich, przy żabcach. I na żabciach udało, o, no dużo się nie udało, <laughs> słuchajcie, 730 krzyżyków, no poszalałam, ja poszalałam. No ale w każdym razie widać w sumie zmianę, no bo jednak no, druga żaba ma głowę. <laughs> No i tutaj troszeczkę, nie, podziałałam też w tych listkach, tu kwiatuszek przybył, jeden, drugi. No i tutaj troszeczkę. Bardzo mi się ten haft podoba. Jest naprawdę super. Chciałabym bardzo go do jesieni skończyć, żeby mieć go już na ścianie. No ale tak to właśnie wygląda. Dobra, słuchajcie. Co jeszcze, co jeszcze? Aha, jakieś takie drobne zakupiki, które zrobiłam. Właśnie 2 dni temu byłam w Pasmanterii w Gdyni. No i kupiłam sobie właśnie, tak jak mówię, tutaj mulinki, te do mojej lawendowej pani. Te takie numerki, których nie miałam, plus jeszcze właśnie do Heda mi się skończyły dwa kolorki, więc sobie dokupiłam. Oczywiście bobinki, <laughs> bo ja kapibara bobiniara, więc bobinki muszą być. No i żeby nie być gołosłowną, nareszcie kupiłam igły, słuchajcie, bo naprawdę ostatnio w ogóle <laughs> też była śmieszna sytuacja, bo wyszywałam właśnie Heda. Zagadałam się z mężem i mi igła z palców wyleciała, jak ja się, słuchajcie, przestraszyłam i mówię, rany boskie, ja nie mam zupełnie czym haftować, nie będę miała, jak ją zgubię. No i wszystko po dywanie, wiecie, ręką tu, nisko, głowa, szukałam, udało się znaleźć, no ale no nie może być takich sytuacji, więc no kupiłam sobie 28 i jedną paczuszkę 26, także też już, jak widać, już w jednej brakuje i też już korzystam. Dobra, słuchajcie, miałabym w sumie jeszcze zakupy Wam do pokazania, bo od Natalii zamówiłam kilka rzeczy, natomiast ja chcę zrobić osobny w ogóle vlogasek z Z zakupami. Ale na razie to, co Wam pokażę, ponieważ ja bym chciała zacząć z tego korzystać. To są gumeczki na tamborki, które zamówiłam właśnie u Natalii, które Natalia mi uszyła na nurgę 3 i na nurgę 4. No, tak one wyglądają. Śliczne są po prostu. O, i tutaj, bo jednak naprawdę kurzy się bardzo, brudzi się od trzymania ręką i no i mam teraz takie śliczne gumeczki na moje tamborki. Także tu już Wam chcę właśnie je pokazać, bo ja bym chciała z nich <laughs> zacząć korzystać, a boję się, że jak będę już nagrywać film z zakupami, to zapomnę o tym po prostu. Nie, jak już to gdzieś będzie w używaniu, to mi to wyleci z głowy. Dobra, słuchajcie. No dobra, słuchajcie, nagrywam dalej. Był kurier, więc musiałam przerwać. Dobra, to pokazałam Wam moje hafty za maj, pokazałam moje drobniutkie zakupy. Aha, właśnie. I jeszcze chciałabym Wam pokazać to, co kupiłam na targach włóczki w Gdańsku. To teraz tak, słuchajcie. To są kokonki i tulinki. Oj, czekajcie, bo machnęłam, przepraszam. Kokonki i tulinki, <laughs> tak się nazywają te firmy. W każdym razie, no ja zawsze takiego typu włóczki kojarzę tylko i wyłącznie z kokonków. Ja zawsze na nie po prostu wołam, a kupiłam kokonki, nieważne czy to jest jakaś inna firma, czy nie. W każdym razie, no bardzo mi się spodobały te dwa kolory i powiem Wam, że ja no, nie szydełkuję w ostatnim czasie zbyt dużo. Ostatnio to, co zrobiłam, to właściwie tylko ta pszczoła, którą Wam pokazałam. Natomiast no bardzo mnie ciągnie do szydełka. No i tak pomyślałam, że może jak kupię, to może mnie to tak troszeczkę zachęci, żeby gdzieś tam sobie troszkę podziergać. Zwłaszcza, że jeszcze kupiłam sobie torbę i też mogę z nią w sumie spacerować, więc zaraz Wam ją pokażę. Sorki. No ten kolor mi się bardzo, słuchajcie, spodobał. O, on tak, kurczę, ciężko mi złapać go w kamerze. On jest troszeczkę ciemniejszy niż tutaj Wy widzicie. Ma trochę ciemniejsze te kolorki, po takie ciemne szarości, jaśniejsze, po takie tutaj trochę taki przybrudzony róż i po taki jaśniutki różyk tak naprawdę. No mówię, troszeczkę tak nie do końca oddaje kamera kolor. W każdym razie no bardzo mi się spodobał ten kokonek. Ja staram się brać dosyć długie te kokonki, to mają 1200 metrów. Ja przewiduję oczywiście z niej chustę. Natomiast ja też dosyć ciasno przerabiam, więc ja też musiałam wziąć to pod uwagę, że żeby ta chusta mi wyszła jakichś takich konkretniejszych, fajniejszych rozmiarów, to muszę wziąć większy kokonek, w sensie no, dłuższy, tak? Tutaj słuchajcie właśnie, ten wzięłam kolor ze względu na to, że już mam wzór wybrany i to będzie chusta o wzorze mech.
I on jest taki bardzo mocno zbity, dlatego ja tutaj nie dość, że ja ciasno przerabiam, plus jeszcze wzór jest zbity, to tutaj, słuchajcie, wzięłam 1570 metrów, nie? Także no tutaj bym chciała z tego właśnie zrobić ten wzór chusty mech. Już sobie tam odpaliłam parę filmików na YouTube, więc zobaczyłam, jak to wygląda, jak to powinnam zacząć robić, czy mam szydełko, wszystko mam generalnie. No i chciałabym sobie tutaj może za jakiś czas zacząć. No nie wiem, zobaczymy. No na razie oczywiście wiadomo, że haft krzyżykowy wygrywa. Jak już mam chwilkę, żeby sobie przysiąść i to wolę pohaftować, natomiast no gdzieś to szydełko też mi chodzi po głowie. Aha, torba. Słuchajcie, torbę też sobie kupiłam. Torbę, Hanka mi zrobiła. <laughs> Prześmieszna torba. Ja już mam taką torbę jedną na włóczki, natomiast ona jest malutka. Ona jest malutka i tam po prostu wkłada się tylko, zmieści się tylko jedna włóczka. Taka, wiecie, mniejsza, taka do robienia maskotek. Natomiast tutaj, tak jak widzicie, jest taki dosyć duży worek. On mieści właśnie te kokonki. Tu jest też kieszonka na szydełko, to mnie też urzekło bardzo. I tu można sobie włożyć druty czy szydełko. Nie ma to więcej kieszonek. Mi też nie chodziło o to, żeby kupować jakieś nie wiadomo jakie drogie torby, tylko po prostu, żeby mi się, wiecie, o, kokonek czy tam i tulinek <laughs> zmieścił. I tu można sobie to zacisnąć i można z tym sobie spacerować. Można gdzieś tam jechać, nie wiem, ja czasami jestem z dzieciakami na plaży na przykład, na kocyku sobie siedzę, to już mi się zdarzało frywolitkować na plaży czy haftować, więc tutaj bym mogła sobie wziąć też i szydełko, nie? Tutaj do tej torby, tą torbę sobie wziąć, tu schować sobie z boku szydełko, nożyczki, jak będzie potrzeba, czy znaczniki. Myślę, co jeszcze. Aha, słuchajcie, tak. Kupiłam sobie takie, to są ochronki na druty. Takie baranki. Ochronki na druty, żeby się, tak mi się wydaje, bo ja nie robię na drutach, ale to są takie ochronki, które się wtyka, żeby nie uciekała nitka na koniec pracy, tak mi się wydaje. No w każdym razie ja kupiłam nie dlatego, że mam druty, bo ja nie umiem na drutach, ale kupiłam, żeby zrobić sobie z nich magnesy. I no tak mi się spodobały te baranki i jeszcze kupiłam sobie taką stokrotkę w miętowym kolorze. Przykleję sobie tutaj magnes <clears throat> i będzie needle minder po prostu taki o, nie? Także takie coś jeszcze. No dobra, słuchajcie, to jest wszystko, co chciałam Wam dzisiaj pokazać w tym moim vlogasku. Pomimo tego, że gdzieś tam, no mówię, przeciwności losu są dosyć duże aktualnie i gdzieś tam próbujemy sobie to wszystko poukładać jakoś, to będę się starała nagrywać filmiki. Nie mogę Wam obiecać kiedy. No, ja miałam w planie co 2 tygodnie robić film. Ogromne były plany i w ogóle, ale no wszystko się troszeczkę skiepściło, także Będę się starała, na ile będę mogła, gdzieś tam wrzucić jakiś filmek. Staram się też coś dziergać, żeby też móc Wam coś pokazać. Także na pewno będą jakieś vlogi też zakupowe, no i to, co się udało gdzieś tam w czerwcu zrobić, nie? No, tak to wygląda. No dobra, słuchajcie, to by było w sumie na tyle. Trzymajcie się cieplutko. Dzięki bardzo też za wszystkie komentarze, za wszystkie subskrypcje. Dziękuję Wam za wszystkie łapeczki w górę. Też dostałam kilka wiadomości, czy będą jakieś filmiki nowe, gdzie się podziewam, czy wszystko jest w porządku, co było naprawdę bardzo, bardzo miłe. Także również Wam za to dziękuję. No i co? No i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!